Witajcie.
Witaj, król Leonidasie, spodziewaliśmy się ciebie.
Wielki król wraz ze swoją wielką armią wkrótce uderzy na Grecję. Musimy go powstrzymać teraz, bo inaczej nasze kobiety zostaną porwane w niewolę. Nasze dzieci zginą. Po Sparcie nie zostanie nic. By go powstrzymać, musimy wyruszyć natychmiast. Dlatego proszę cię, najwyższy kapłanie, o pozwolenie na wyruszenie z armią.
Za 2 tygodnie święto, Spartanie nie walczą podczas świąt.
Czy to ostateczna decyzja?
Tak.
A więc Sparta zginie.
Wróć z tarczą albo na tarczy. Przez wzgląd na to, że mam 200 darmowych minut, wyślę ci SMS-a.
Dziękuję. Oddzwonię.
Ja. Panie, panie! Nie możesz wyjechać na wojnę. Mamy święto!
Nie idę na wojnę. Udaję się jedynie w podróż. A tych trzech Spartan to moja gwardia przyboczna. Ogniste wrota. 100 łokci szerokości. Przewaga liczebna Persów nie będzie tam miała żadnego znaczenia. Tam ich zatrzymamy.
Słuchajcie, czcigodni Spartanie! Jesteście otoczeni!
Wygląda jak jakiś...
Nasi zwiadowcy zajęli okoliczne wzgórza.
Hopie, ty to fikus jest jak.
Posłużyli nam jako zaprawę.
<clears throat> Macie jeszcze szansę, żeby się poddać. Jest nas za wielu, a wasza królowa kradnie papę z dachu.
Nie. Obrażasz naszych ludzi. Obrażasz moją królowę. Chcesz, żebyśmy się poddali. Zaraz zginie.
Szaleństwo!
Nie! To jest Sparta! Jak cię zwą?
Jestem zdrajcą.
Czego od nas chcesz?
Chcę walczyć. Moi rodzice byli Spartanami.
No to podnieś tarczę. Podstawą falangi jest ochrona sąsiedniego w szeregu. Nie nadajesz się. Dzisiaj nie zginie żaden Spartanin!